Kalendarz Dobry Zasiew 2025.
Czwartek, 2 października. Nie patrzymy na to, co widzialne, ale na to, co niewidzialne. Albowiem to, co widzialne, jest doczesne, a to, co niewidzialne, jest wieczne. Drugi list do Koryntian, 4 rozdział, 18 wiersz. Dzisiaj, jeśli usłyszycie Jego głos, nie zatwardzajcie waszych serc. List do Hebrajczyków, 4 rozdział, 7 wiersz. Dni i lata naszego życia. Salomon, król słynący z mądrości i inteligencji, był również niezwykle bogaty. Jednak wszystkie jego doświadczenia prowadziły do jednego końcowego wniosku, który może niejednego zaskoczyć. Marność nad marnościami, wszystko marność. To wyrażenie trafnie charakteryzuje wszystko, co jest na ziemi, w przeciwieństwie do tego, co jest z Boga i ma niebiański charakter. Tu na dole króluje marność, próżność i ulotność. Tchnienie, ulotna para, z jaką Biblia porównuje nasze życie, pojawia się na jakiś krótki czas, a potem znika, gdy Bóg tak zadecyduje. Nasze życie jest w Jego rękach. Zanim nadejdzie starość ze wszystkimi jej niedogodnościami, samotność, słabość fizyczna, ułomna pamięć, słabsza koncentracja. Bóg chce zwrócić naszą uwagę na sprawy wieczne, aby rzeczy przemijające straciły dla nas na znaczeniu wobec tego, co nadchodzi. W psalmie Mojżesza określone zostały naturalne granice długości życia człowieka. Nasze życie rozciąga się na lat 70, a jeżeli starczy sił, to na lat 80. Co ich chlubą? Trud i znój. Tak, błyskawicznie przemijają, a my odlatujemy. Psalm 90. Po stwierdzeniu tego nieuchronnego faktu Mojżesz prosi Boga: naucz nas liczyć dni nasze, abyśmy posiedli mądre serce. Niech każdy z nas policzy dziś liczbę dni, które On nam dotychczas dał. Niezależnie od tej liczby, nie wiemy, ile ich jest jeszcze przed nami. Dziś jest odpowiedni dzień, aby uwierzyć Jego Słowu i w pełni żyć obfitym życiem danym przez Boga. Czytaj więc Biblię, Słowo Boże.